Witajcie kochani, zostały mi dwa znaki. Nie patrzyłam pod spód, natomiast wyciągamy rybki. Co nam zostaje? O, koziołek. Już chyba któryś raz z rzędu koziołek. Następnym razem zaczniemy od kozła. Dobra, rybeczki, rybeczki. Lecimy z rybeczkami. A niech bedo. Niech bedo, co mi tam, tak? A może nie? Weźmiemy sobie duszki. Czemu nie? Tak mnie coś najszło, więc będą duszki. Lecimy. Lecimy. Rybki. Co dla rybek? W kwietniu. Praca i finanse. Rybki, kwiecień, ryby. Dziesiątka buław. No ale zaczynacie, kochani. Tragedii nie ma. Natomiast co będzie w rodzina i przyjaciele dom, tak? Siódemka buław. Single. As mieczy. Relacje, kochani, związki. Umiarkowanie. Co przychodzi nieoczekiwanego do rybek? Dziesiątka kielichów. Na co rybki mają uważać? Na królową buław, ale buławowo, słuchajcie. I wyniki podsumowania miesiąca. Tadam! Dwójka monet. Lecimy, lecimy. Kochani, praca i finanse, jakieś przeciążenie, trudny okres w waszym życiu kończy się. To, z czym dłuższy czas zmagaliście się, jakiś ciężar dźwigaliście, może po prostu czuliście się strasznie przemęczeni. Ja mam wrażenie, że... E... Ojej, jej, jej. Ja mam wrażenie, że rybki... Hmm, pomimo tego, że wkładały dużo serca w swoją pracę, w to, co robią, to odczuwały jaki, jak, jakiś brak. Może tutaj doszło do jakichś strat po prostu finansowych, strat przy domu. Ja mam wrażenie, że rybki tutaj robiły wszystko, dwoiły się, troiły, stawały na głowie, dawały dużo serduszka, tak? W to, żeby jednak wszystko się ustabilizowało, unormowane, unormowało. Słuchajcie, no trudny, ciężki okres w życiu rybek kończy się. Co ponadto?
Rybki będą miały możliwość, żeby zawalczyć, będą dążyły, kochani, do sukcesu, do dziesiątki monet. Mam wrażenie, że nie będziecie patrzeć na straty. Tutaj tak jakby czas, w którym poczuliście, byliście z jakiegoś powodu poranieni, źle się czuliście, bo jakieś straty w waszym życiu były. Natomiast nie wiem, może budowaliście dom, musieliście wydać więcej pieniędzy, jakieś straty tutaj były. Natomiast e, widzę, że rybki dążą do sukcesu i będą o niego walczyć, nie będą patrzeć na straty. Ok, jeśli chodzi o rodzinę, przyjaciół, dom, kochani, wy tutaj to jest jakieś zarzewie pożaru, jakiś ogień, co wy tutaj? Stawiacie jakieś warunki? No. Hmm. Stawiacie jakieś warunki. Rybki chcą zawalczyć o swoją relację romantyczną. Być może chcą doprowadzić do równowagi. Ja mam wrażenie, że chcą e, dokonać jakiegoś wyboru, ale najpierw oceniają sytuację, sprawdzają, czy to wszystko jest, e, e, czy że ze wszystkim się zgadzają. Tak jakby rybki chciały doprowadzić do takiej równowagi i harmonii, tak? Mam wrażenie, że jakieś tutaj poprzeczki zostają postawione. Ryby chcą walczyć, nie będą, tak jak mówię, patrzeć wstecz, czy coś tracą, czy nie. Jeżeli były sytuacje, w których rybki poczuły się zranione, jakaś wymiana zdań była, poczuły się w jakiś sposób zdradzone, czy to przez przyjaciół, czy przez znajomych, no oczywiście w przeszłości, ten rozdział zamykacie, kochani, za sobą. Zamykacie za sobą. Wy przejmujecie stery, chcecie budować, chcecie cieszyć się. Natomiast wnioski są wyciągnięte. Wnioski i lekcje są wyciągnięte. Dlaczego doszło do jakichś blokad? Dlaczego doszło do jakiejś izolacji? No, co wypadałoby zrobić, jakich szukać rozwiązań. Także rybki miały czas na zastanowienie się, na podjęcie decyzji i tutaj będą stawiane jakieś mury obronne, jakieś granice. Ok, jeśli chodzi o single, kochani, jaka świetna myśl Wam przychodzi do głowy? Co to jest? O, oho, ho. Oho, Aha. Hmm. Rybki będą odprawiały adoratorów, swoich amantów, ale amantów takich, którzy bywają, o, na kolację ze śniadaniem, nazwijmy to w ten sposób. Tu wyjdą przy tym zwycięstwo. Ja myślę, że single mm, zaczną się odcinać od takich sytuacji. Będziecie stawiali na siebie, stawiały rybki, będziecie stawiały na siebie, wy będziecie chcieli ustabilizować się. Nie w głowie wam będą e, amanci na chwilę. E, są ryby, które hmm, wyczekują, aż ktoś pojawi się do prawdziwej, stałej, stabilnej relacji. Są cierpliwe. Ja mam wrażenie, że e, no, że liczą na to, że, w, że los się uśmiechnie do nich, tak? Że ktoś tutaj przyjdzie. I może to się pojawić osoba, słuchajcie, z przeznaczenia, tak? Że pomimo tego wyczekiwania może się tutaj coś wydarzyć, kochani. Może się coś zadziać. Jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o relacje, o związki, no, tu jesteście powściągliwi, kochani. Być może będziecie uzdrawiać, uleczać swoją relację. Będziecie myśleć przyszłościowo, będziecie chcieli podziałać, będziecie układać sobie plany na przyszłość. Natomiast zanim to wszystko nadejdzie, ryby będą szukały, że tak powiem, rozwiązań, jeśli chodzi o jakieś blokady. Tutaj możecie mieć... Hmm, tutaj możecie się poczuć, jakbyście mieli związane ręce, kochani, w tych działaniach. Mam wrażenie, że rybeczki będą tutaj uzdrawiać całą sytuację, będą doprowadzać do takiej równowagi emocjonalnej w swoim życiu. Um, hmm, hmm. Co ponadto? Prawdopodobnie, jeżeli jakieś rybki e, zamartwiały się e, o to, czy równowaga e, z waszą ukochaną osobą, czy tutaj będzie równowaga między wami, czy będzie równowaga w dawaniu i braniu. Ja myślę, że tutaj rybki ocenią sytuację, zapoczątkują coś, będą chciały budować od początku, od nowa, od początku wejdą w szybkie działania, w komunikację, zakomunikują to, że chcą czegoś od początku.
Jeśli chodzi o to, co niespodziewanego przychodzi do rybek, dziesiątka kielichów, kochani, pełnia szczęścia, radości, będziecie podskakiwać, no. A, kurczę, no sukces. Sukces. Rybeczki będą odnosić sukcesy. Może traficie w jackpota, może traficie w dziesiątkę z czymś, z jakimś swoim pomysłem. Ja mam wrażenie, że rybki tutaj będą miały dużo pomysłów, będą miały dużo przemyśleń, będzie czas, ho, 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 sorry, na y, y, czas na relaks, na odpoczynek, na regenerację, ale to będzie też czas takiego wyczekiwania, aż, aż skarbiec pęknie, tak? Z tego powodu będzie szczęście. Nie z tego, że wy będziecie tutaj wypoczywać, tylko że dopniecie swego, że wam się uda, kochani. Co ponadto? Rybki myślą jeszcze nad jakimś kierunkiem swojej drogi. Być może będziecie dokonywać wyborów, jak, w jaki sposób działać. Będziecie układać sobie jakąś ścieżkę, jakąś strategię, rozwój. Ja mam wrażenie, że tutaj powoli, aczkolwiek stabilnie będziecie dążyć, korzystać przede wszystkim z jakichś alternatyw w życiu. Natomiast tutaj satysfakcja i zadowolenie z działań będzie. Coś przy pieniążkach może się pojawić. Możecie mieć tu jakąś fortunę, fortunę. Oczywiście nie wszystkie rybki odnajdą się, więc bądźmy szczerzy. Przed czym rybki zależy, co kto myśli o fortunie, o szczęściu, o spełnieniu. E, możecie trafić w dziesiątkę, nawet ze swoim pomysłem, na który długo żeście wyczekiwali, kochani. E, bardzo długo. Na co rybki powinny uważać? No, może na jakąś wredną babę, wredną, rudą babę, przepraszam. Nie wszystkie rude to wredne, chciałam zauważyć, żeby nikt się tu nie obraził. Natomiast zazwyczaj królowa buław jest ognista, tak? Mówię wredną po prostu, wredną babę. Żeby nikt się tu nie obrażał, nie ten. Ja też bywam wredna, a, a mam ciemne włosy. Słuchajcie, mm, co ponadto?
Co ponadto? Na co rybki powinny uważać? Jeżeli chcecie spełniać swoje marzenia, jeżeli chcecie sięgać gwiazd, kochani, to mm, zamiast żyć nadzieją, e, zaplanujcie sobie wszystko. E, zaplanujcie sobie wszystko. Nie bijcie się sami ze sobą, nie próbujcie rywalizować. Może ktoś się pojawić na drodze, kto będzie, mm, chociaż bardziej bym celowała tutaj w wasze działania. Słuchajcie, jeżeli chcecie działać, uważajcie na swoje działania. No. Jeśli próbujecie, będziecie próbować pokusić swoją lubą lub swojego lubego, kochani, zaplanujcie to sobie jakoś, tak? Nie działajcie pochopnie, żeby tutaj nie było jakiejś spiny, no. Co więcej, na co uważać? Hmm. Jeżeli chcecie zachować równowagę, kochani, yy, równowagę, czy to w relacji, czy to w życiu, czy w finansach, a pożegnaliście się dawno już z... Ha, ha, ha. A nie chcecie po prostu nikogo prosić o pomoc, nie widzicie możliwości, żeby kogoś poprosić o pomoc. Szukajcie, kochani, szukajcie, szukajcie. Hmm. Może ktoś, z kim macie konflikt. Ktoś, z kim macie konflikt, jakiś spór. Albo ktoś, kto wcześniej nie chciał podejmować żadnej decyzji, żeby wam pomóc, będzie w stanie to zrobić. No, może to być ktoś z pracy. Nie wiem dla kogo to, może dla kogoś. Wyniki podsumowania miesiąca, kochani, korzystacie z jakiejś szansy w życiu, z szansy od losu. Szanse. Tak. Rybki oczywiście łapią też taką równowagę, czy to równowagę finansową, czy to równowagę w życiu. Ja mam wrażenie, że e, tak jak mówię, może nie chcecie prosić nikogo o pomoc, tak jakbyście wykluczyli to całkowicie. E, mam wrażenie, że rybki będą rozglądać się za możliwościami. No, będą rozglądać się za możliwościami, które mają. I mam wrażenie, że bardziej tutaj będą stawiać na siebie.
Hmm. Co jeszcze? Jeżeli boicie się, że nie poradzicie sobie, to jak najbardziej. Może być taki etap, że będziecie no, odczuwać taki, taką obawę, że możecie nie poradzić sobie z jakimiś problemami. Kochani, rozwiązań jest multum i są w zasięgu waszej ręki. Posłuchajcie się swojej intuicji. Jeśli chodzi o znaki zodiaków, yy, mamy rybki, mamy raka, mamy lwa, ponadto <clears throat> wodnik, ryby znowu. Co my tu mamy? I nie damy. Waga, waga, bliźnięta. Hmm, hmm, hmm. I co teraz? Wodnik. Tu, tu, tu. I to by było na tyle. Ach, sorry, sorry, jeszcze strzelec. A teraz lecimy z jednorożcami. Jednorożce, jednorożce dla ryb. Jaka rada. Rozwój. Poszukaj mentora lub przewodnika. Zmierzaj do rozwoju małymi krokami. Ucz, ucz, ucz się od innych. Ale chyba nowe słowa stwarzam. Ucz. Co język połamię. No dobrze. Zobaczymy na księżyce, co chcą powiedzieć. Księżyce. Czas uzdrawiania. No, dokładnie. Czas uzdrawiania. Może tutaj chodzić o wasze relacje, kochani. Niedługo poznasz odpowiedzi, których potrzebujesz. Bliźnięta mi się pojawiły. A, dobra, i co my mamy pod spodem? Twoje marzenia wymagają praktycznego planu. Pojawia się również byk. Lecimy do myśli pozytywnych. I ostatni znak nam zostanie. Myśli pozytywne dla rybek. Plotkowanie gasi twój blask. No dobra, czytamy. Szybkie czytanko. Złorzeczenie innym szarga twoją energię i reputację. Unikaj budowania relacji w oparciu o narzekanie i poczucie wyższości.
Istoty ludzkie nie zostały zaprojektowane tak, aby były doskonałe, a to tyczy się również ciebie. Zwiększaj swoje wibracje poprzez angażowanie się w pozytywną komunikację. Doceniaj to, co udaje się osiągnąć i tych, którzy się, którzy są wspaniali. Im częściej to <clears throat> będziesz robił, tym bardziej promienny się staniesz. Aż mi zaschło w pysiu. No dobrze. <clears throat> Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, zachęcam do subów. Do usłyszenia. Pa, pa.